Świecie to prężna 34-tysięczna gmina w województwie kujawsko-pomorskim, malowniczo wkomponowana w Dolinę Dolnej Wisły. Położenie u zbiegu dróg krajowych nr 1 i 5 zapewnia sprawny dojazd do wszystkich dużych miast regionu. Bliskość autostrady A1 umożliwia szybką komunikację z portem lotniczym w Gdańsku. Bezpośrednie połączenia autobusowe z nieodległymi dworcami kolejowymi w Laskowicach i Terespolu są z pewnością dużym atutem podczas planowania wizyty w Świeciu. Miasto jest jednym z najstarszych grodów Pomorza. Pierwsze wzmianki pochodzą z XII wieku, zaś cały region świecki był na przestrzeni dziejów świadkiem ważnych dla Polski wydarzeń historycznych. Przebogatą historię miasta i regionu pielęgnuje i przypomina Izba Regionalna, organizująca wiele wystaw i inscenizacji historycznych. Dynamicznie rozwijająca się gospodarczo gmina stanowi niewątpliwą atrakcję dla inwestorów. To nie przypadek, że w mieście, którego logo zdobi zwój papieru, działa jeden z największych zakładów branży papierniczej Mondi Świecie S.A. Tereny inwestycyjne Vistula Park oraz Vistula Park II, obejmujące swoim zasięgiem łącznie 60 hektarów, oferują firmom idealne warunki lokalizacyjne dzięki pełnej infrastrukturze i dogodnemu położeniu przy obwodnicy. Prężnie działający inkubator przedsiębiorczości, fundusz poręczeń kredytowych oraz system ulg podatkowych zapewniają inwestorom przyjazną atmosferę dla biznesu. Świecki Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji dba o zapewnienie wrażeń estetycznych na najwyższym poziomie. Co roku odbywa się tu Międzynarodowy Festiwal Orkiestr Dętych oraz cykl happeningów pod nazwą Przebudzenie, przybliżających mieszkańcom i turystom sztukę współczesną. Odbiorcy spragnieni strawy duchowej uczestniczą w maratonie piosenki osobistej na zamku, licznych spotkaniach autorskich w bibliotece czy dniach kultury średniowiecznej. Miłośnicy festynów z pewnością poczują się wspaniale podczas Dni Świecia, obchodów Nocy Świętojańskiej, Jarmarku Kociewskiego czy na koncercie gwiazdy kończącym każde lato.
W mieście aktywnie działają organizacje społeczne: Stowarzyszenie Orkiestra Dęta Świecia, Stowarzyszenie Kobiet Amazonki Ziemi Świeckiej oraz Stowarzyszenie Diabetyków. Edukacja w Świeciu stoi na wysokim poziomie. Działają tu zarówno szkoły podstawowe i gimnazja, jak również szkoły ponadpodstawowe i Wyższa Szkoła Języków Obcych. Warto podkreślić, że w mieście wdrożony został program koordynacji nauczania języka angielskiego w szkołach podstawowych i gimnazjach, który zdobył certyfikat European Language Label. Miasto kładzie duży nacisk na rozwój fizyczny. W gminie odbywa się wiele zawodów sportowych o zasięgu regionalnym, krajowym i światowym. Międzynarodowy wyścig kolarski juniorów, halowy turniej piłki nożnej czy ogólnopolski mikołajkowy turniej piłki siatkowej dziewcząt to tylko niektóre z licznych imprez sportowych. Lokalne firmy chętnie współfinansują te wydarzenia, a nawet organizują zawody pod swoim patronatem, jak choćby Triathlon Mondi z okazji Święta Papieru. Świecie posiada dobrze wyposażone zaplecze w postaci hali widowiskowo-sportowej z salą konferencyjną, duży stadion oraz nowe boisko Orlik 2012. W mieście działają liczne kluby skupione wokół różnych dyscyplin sportowych, m.in. WDA Świecie, Yacht Klub Columbus, Świeckie Stowarzyszenie Aikido czy Klub Turystów Wodnych Celuloza. Gęsta sieć szlaków turystycznych sprawia, że region świecki stanowi jeden z ciekawszych zakątków województwa. Na turystów w mieście i na terenie gminy czekają liczne atrakcje. Majestatyczny zamek pokrzyżacki, urokliwy rynek z XIX-wiecznymi kamienicami oraz piękny barokowy kościół pobernardyński. To tylko niektóre z zabytkowych budowli na terenie miasta. Położony o kilka minut drogi od centrum trzynawowy gotycki kościół farny urzeka swoją urodą i historią. Warto też udać się do pobliskiego Chrystkowa, gdzie podziwiać można mennonicką chatę z 1770 roku, idealnie zachowaną pozostałość po holenderskich osadnikach. Rokrocznie w sierpniu tłumy turystów spragnionych smaku naturalnej i zdrowej żywności odwiedzają Festiwal Smaku w Grucznie. Koneserzy tradycyjnego jadła i trunków mają szansę skosztować specjałów od rodzimych producentów żywności, którzy tajemnice niepowtarzalnego smaku swoich produktów przekazują często z pokolenia na pokolenie. Przez cały rok Gruczno zaprasza na warsztaty tematyczne związane ze zdrową żywnością: serowarskie, wędzarnicze, rybne i wiele innych. W miejscowości znajduje się również zabytkowy młyn z 1888 roku wraz z kolekcją starych odmian zbóż. W Kozłowie miłośnicy zabytkowych budowli zachwycą się starym mostem kolejowym. Włóki przyciągną turystów widokiem urokliwego kościoła z końca XVII wieku, a w Kosowie pasjonaci historii odwiedzą stary cmentarz mennonicki.
Bliskość Borów Tucholskich jest z pewnością gratką dla amatorów grzybobrania i miłośników pieszych wędrówek po lesie. Warto zaplanować dłuższy pobyt w Świeciu. Kemping Zamek stanowi doskonałą bazę noclegową dla zmotoryzowanych turystów. W mieście działają hotele o wysokim standardzie usług, a w gminie amatorzy bliskiego kontaktu z naturą mogą wybierać spośród licznych gospodarstw agroturystycznych. Po dniu pełnym turystycznych wrażeń przyjemnie jest zrelaksować się na swój ulubiony sposób. Amatorzy wypoczynku nad wodą mogą wybrać się do ośrodka w Decznie lub na krytą pływalnię w mieście. Siłownia, kręgielnia i dyskoteka zapraszają osoby aktywne ruchowo, a miłośników dziesiątej muzy z pewnością zadowoli repertuar nowoczesnego kina Wrzos. Liczne restauracje, pizzerie, kawiarnie i puby oraz letnie ogródki zaspokoją nawet najbardziej wybredne gusta. Dogodna lokalizacja, prężna gospodarka, zróżnicowana baza noclegowa i gastronomiczna, liczne atrakcje turystyczne oraz bogata oferta kulturalna i sportowa to tylko niektóre atuty gminy Świecie. Z pewnością warto zaplanować pobyt w tym malowniczym zakątku województwa kujawsko-pomorskiego. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia architektonicznych perełek, do odkrycia urokliwych miejsc i tej niepowtarzalnej atmosfery, która na długo pozostanie w pamięci. Świecie. Jedyne takie miasto na świecie.